Bison bonatus bonatus. Papież Jan Paweł II otworzył drzwi do Polski, której nie znałem. Przekraczając te drzwi, przekroczenie tych drzwi, to było i jest jeszcze wciąż jedną z wielkich emocji, jakie przeżywam. Emocji, które podzielam razem ze Stasią, czyli ze mną.
Questa mostra nasce col desiderio di far conoscere la profonda bellezza di due nazioni che si assomigliano, due nazioni unite da un antico legame fraterno per aprire più porte possibili. Non si protegge ciò che non si conosce, conoscere per proteggere.
Ta wystawa powstała z pragnieniem, aby zapoznać widza z głębokim pięknem dwóch krajów, które tak bardzo są do siebie podobne. Dwa kraje zjednoczone więzią braterską, aby otworzyć jak najwięcej drzwi między naszymi krajami, żeby się jak najbardziej poznać. Nie chroni się czegoś, czego się nie zna. Chronić, a poznawać, aby chronić naturę.
Abbiamo tutti un grande impegno da portare avanti con responsabilità. Un compito cominciato anni fa da chi ha speso una vita per far sì che la natura venisse protetta, da chi ha duramente lavorato perché il bisonte europeo sopravvivesse e non finisse nella lista delle creature estinte. Ora il nostro impegno è portare avanti questo compito educando le nuove generazioni. Questa natura è la casa dove abitiamo tutti, non è nostra, servirà anche ai nostri nipoti.
Mamy wszyscy wielkie zadanie do wykonania z odpowiedzialnością. Zadanie otrzymane kilkadziesiąt lat temu od osób, które poświęciły życie, aby natura pozostała chroniona. Od osób, które pracowały, aby żubr europejski przeżył i nie skończył na liście zwierząt wyginionych. Teraz naszym zadaniem jest kontynuowanie ich pracy polegające na nauczaniu młodych pokoleń. Natura to dom, gdzie mieszkamy wszyscy i należy chronić naprawdę i po prostu utrzymać ją dla naszych również wnuków.
Dziękuję, ja jestem bardzo zadowolony di essere qui in Polonia e di averla scoperta e di aver sposato una donna meravigliosa.
Molto grazio, molto grazio.
Przetłumacz coś, bo
Grazie, grazie, grazie.
Dziękujemy Państwu bardzo. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, będąc tutaj w Sandomierzu. Fausto jeszcze tutaj właśnie jest szczęśliwy jeszcze z powodu tego, że poślubił mnie. Że jest
No to brawa, brawa.
A,
A tytuł wystawy chyba można sparafrazować, że Stasia i Fausto pod wspólnym niebem.
Zapraszamy.
I cieszymy się, że również pod naszym.
<laughs> Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
pod wspólnym baldachimem.
Baldachimem też. Prosimy, zapraszamy do obejrzenia zdjęć. Przy zdjęciach są tutaj opisy, kolejnie tak jak jest, jak są powieszone.
Informacja.
Od 1 do 14 i kolejne w drugim pomieszczeniu.
Ale pani sandomierzanką nie jest przez przypadek.
Proszę, jest mortadella z Bolonii.
Bolonia. Mortadella? Które to mortadella?
Tu.
Bolonii, to no to koniecznie.
Można. Trzeba spróbować.
Bo kawałeczek. A, są tam. Okej.
Ach, a czyli mortadela po polsku.
Mortadella to jest
A tu czerwone wino, tak?
Czerwone wino, tak, jest, tak, niedaleko Bolonii.
Mhm. Przedstaw się, kochany, bardzo, jeszcze raz, bo ja tu się spóźniłem troszeczkę.
Stasia?
What's your name?
A, Fausto, pardon.
Fast,
Fausto.
a first name?
Fausto Branchi.
A Branchi.
Yes.
Branchi. From
From Bologna.
Bologna.
Yes.
Bologna.
Bologna.
Viva la arte.
La flaga polska jest biało-czerwona.
Tak jest.
Flaga Bologna jest czerwona-biała.
Świetnie, świetnie.
Tak.
Czy takie jak w Indonezji, bo Indonezja ma odwróconą flagę polską. Wiesz o tym? State Indonezja.
Indonezja, tak.
Ok?
Tak. Bueno.
Grazie, grazie, grazie.
Dziękuję bardzo.